Kamieniołom Libana pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku został ogrodzony. To ogrodzenie, które zostało tam wykonane, jest bardzo podobne do tego, które znamy z Parku Zakrzówek. Zdecydowanie poprawia ono bezpieczeństwo spacerów w tym miejscu. Ogrodzony jest w zasadzie cały kamieniołom, czyli począwszy od ulicy Swoszowickiej, również wzdłuż cmentarza Podgórskiego. Zostawione zostały też takie punkty widokowe, z których mieszkańcy korzystali, bo jest to miejsce, które krakowianie często wybierają na spacer. Teraz mamy nadzieję bardzo bezpieczne, stalowe profile i stalowe liny wyznaczają taką granicę, której przekraczać nie możemy, tak żeby zachować bezpieczeństwo. Mamy nadzieję, że to ogrodzenie poprawi właśnie komfort użytkowania tego terenu, natomiast apelujemy o to, żeby z takich przestrzeni właśnie, jak chociażby Kamieniołom Libana, korzystać odpowiedzialnie, z rozsądkiem, zachowując wszystkie względy bezpieczeństwa i nie narażając własnego życia bądź zdrowia, bo to niestety się w takich terenach zdarzało. Apelujemy o to, żeby tego ogrodzenia nie przekraczać i korzystać z tych miejsc z głową i z rozsądkiem.